Kąt alfa jest ostry i tangens alfa równa się 2. Oblicz wartość wyrażenia sinus do kwadratu alfa. Żeby zrobić to zadanie, narysujemy sobie trójkąt, to jest trójkąt prostokątny. Ten trójkąt zaraz sobie jakoś opiszemy, ale najpierw zajmiemy się tym tangensem alfa. Tangens alfa jest równy 2, to wiemy. Zamiast 2 możemy sobie napisać 2 pierwsze, a 2 pierwsze to jest inaczej 2x dzielone przez 1x. Dopisałem tutaj u góry x, to jest inaczej 2x przez x. I to coś zaraz sobie tutaj naniesiemy na ten obrazek, tylko najpierw sobie musimy oznaczyć gdzieś kąt alfa. Ja sobie wezmę tutaj. Załóżmy, że ten kąt to jest kąt alfa. Tangens kąta alfa, tangens tego kąta alfa ma być 2x dzielone przez x. Więc żeby nam to pasowało do tego, do tangensa nie bierzemy przeciwprostokątnej, do tangensa bierze się najpierw to, co jest naprzeciwko kąta alfa, tak samo zresztą jak w sinusie. To jest to, co się daje do licznika, więc tutaj w liczniku mamy 2x. Dajemy 2x i ten tangens kąta alfa to będzie stosunek tego do tego. Więc tutaj musi być ten 1x, czyli x. Przeciwprostokątnej w ogóle nie bierzemy do tego działania. Przy takich oznaczeniach pasuje nam, że tangens alfa będzie równy 2x przez x, więc jest w porządku, ale do sinusa, którego musimy tutaj obliczyć, będzie nam jednak potrzebna ta przeciwprostokątna, ją sobie oznaczymy literą y. Skorzystam teraz z twierdzenia Pitagorasa. Twierdzenie Pitagorasa to będzie y do kwadratu równa się ten x do kwadratu plus te 2x do kwadratu. 2x koniecznie w nawiasie, a to dlatego, że ten kwadrat musi nam zadziałać na dwójkę i musi nam zadziałać na x. 2 do kwadratu to będzie 4, a x do kwadratu to będzie x do kwadratu. Te x możemy do siebie dodać, bo to jest 1x kwadrat plus 4x kwadrat, razem to będzie 5x kwadrat. Pierwiastkujemy, pierwiastek z y kwadrat to będzie y, a pierwiastek z tych 5x kwadrat na razie zapisujemy tak, ale możemy sobie teraz to rozdzielić na dwa pierwiastki, bo tutaj jest mnożenie, więc to będzie pierwiastek z 5 razy pierwiastek z x kwadrat. Pierwiastek z 5 się nie da policzyć, ale pierwiastek z x kwadrat to jest x, bo wiemy, że to x jest dodatnie, więc tutaj na pewno wychodzi x. Zatem ten nasz y już tak porządnie zapisany to jest x pierwiastków z 5. Y mamy oznaczonego, więc możemy sobie zapisać sinusa kąta alfa. Sinus kąta alfa to będzie stosunek. Na dole do mianownika w sinusie daje się zawsze przeciwprostokątną, czyli na dole będzie x pierwiastków z 5, a do góry do licznika w sinusie sinus jakiegoś kąta alfa to nam sunie tak jak strzała naprzeciwko tego kąta i to dajemy do licznika sinusa. Czyli u góry jest 2x, te x teraz mogą nam się skrócić i zostanie nam u góry dwójka, a na dole pierwiastek z 5.
Tutaj jeszcze niby mógłbym usuwać niewymierność mianownika, ale nie będę tego robił, ponieważ ja mam obliczyć nie sinusa, ale sinusa kwadrat. Więc ten sinus kwadrat alfa to będzie ten ułamek podniesiony do kwadratu. I do kwadratu podnosimy dwójkę, dwójka podniesiona do kwadratu daje nam wynik 4, a pierwiastek z 5 podniesiony do kwadratu daje nam liczbę 5, bo kwadrat i pierwiastek się likwidują. I to jest koniec naszego zadania. Sinus kwadrat alfa jest równy 4 piąte.